Siemanko, cześć, ja nazywam się Michał, jesteśmy oczywiście u Tomasza yy, i za chwilkę pogadamy sobie trochę o Tenwaysie, yy, o nowym modelu, który tutaj u chłopaków zagościł. Yy, porozmawiamy właśnie troszkę o marce, o tym, co nam się tam podoba. <laughs> Jest i Tomasz za mną, siemka. Yy, co nam się nie podoba może, także materiał może być dosyć ciekawy. Yy, jest też dość długi, więc yy, zróbcie sobie na szybko jakąś kawusię czy, czy herbatkę i zapraszamy.
Nie, nie, można przywitać. Chociaż
Zawsze się możemy witać.
Dobra.
Cześć Tomaszu.
Cześć Michale.
Cześć Tymoteuszu.
Cześć, cześć.
<laughs>
Wspaniałego dnia wszystkim życzę, uśmiechu, albo wieczora, bo nie wiem, kiedy wyrzucimy ten materiał, więc y, może to być wieczór, może to być popołudnie, dzień.
O, jak milusio. Zazwyczaj publikujemy wieczorami.
W każdym bądź razie, bez względu, która to pora, to niech ona będzie wspaniała, cudowna i dużo uśmiechu.
Dziękujemy ślicznie.
Proszę.
Ja dołączam się do tego oczywiście. Co tam, Tomaszu, dzisiaj masz dla nas?
Ach, dzisiaj cudowna rzecz, bo moja ulubiona marka Tenways, model, o którym jeszcze nie rozmawialiśmy i którego nie było u nas, jest dopiero ten, ten egzempla, te egzemplarze dopiero co do nas trafiły, więc się bardzo cieszę, ponieważ wierzę w tą markę, jestem dużym fanem tego, tego projektu, morki, ma, młodej marki.
Moja też.
I tak, i chciałbym się bardzo podzielić i pokazać Wam A G O X-a, czyli odpowiednik męski A G O T, z, bo A G T, A G O T jest tym low stepem, czyli rowerem bez górnej rury, natomiast tutaj mamy klasyczną ramę i bardzo fajnie wyglądający rower. Chodźcie, zobaczymy.
Pokazuj, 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 bo ja też jestem ciekaw.
Tak, jak on, jak on wygląda. Tadam! A G O X w, u nas teraz w dwóch kolorach, występuje łącznie w trzech. Mamy Starlight Silver, srebrno-czarny, czarny matowy i Sky Blue niebieski, którego my nie mamy, więc go nie prezentujemy.
Tak, ale poza kamerą ustaliliśmy, że ten kolor jest najmniej atrakcyjny.
Tak jest, tak ustaliliśmy, że on jest akurat dla tego roweru według, według mnie, naj, dla tego konkretnego egzemplarza, tego modelu najmniej atrakcyjny, bo ja uważam, że to są rowery dla facetów, że to, e, e, że to nie są do końca rowery dla kobiet, dla dziewczyn.
Tomasz, kolor nie ma płci.
No ja wiem, ale umówmy się, no nie wiem, będziesz jeździł na kolorze sky blue rowerze takim ładnym, niebieskim, no może tak, może ja, bo w ogóle...
<laughs> Znaczy, ja bardzo długo jeździłem na takim fioletowym, takim po prostu fioletowym, fioletowym e, rowerze i też wszyscy mówili, że to w ogóle nie jest kolor dla mnie, a ja mówiłem, że tak, to jest kolor dla mnie, ja kocham taki po prostu fiolet, fiolet.
No masz rację, no to może to ta teza, którą przed chwilą wygłosiłem, może ona nie do końca była trafna.
Także może ktoś chce takiego smerfa mieć.
Może tak być, może tak właśnie być, bo w ogóle faceci to chyba też nie za bardzo powinni się o kolorach wypowiadać.
<laughs> A to druga sprawa, że my nie mamy pojęcia o kolorach.
Tak, no ale przynajmniej wiemy, że ten jest czarny, a ten jest srebrno-czarny. Jakby to były jakieś inne kolory, to moglibyśmy dyskutować, jakie one tak naprawdę są.
Tak. I tu idzie taki gradiencik ładny.
A tam jest taki metalizowany ornamencik i napisik.
Tak, bardzo, bardzo taki miedziany, więc akurat bardzo ładnie uzupełnia i przełamuje tą y, matową czerń.
Tak. Mhm.
Motory, specyfikacja, tak.
Specyfikacja.
To co najważniejsze to serce, czyli Bafang M czterysta dziesięć, osiemdziesiąt niutonometrów, klasycznie dwieście pięćdziesiąt watów mocy, sprzężony z baterią pięćset cztery watogodziny, montowaną i w ramie, zintegrowaną z, ram, z, z ramą. No zestaw w tym rowerze według mnie w zupełności wystarczający, no bo umówmy się, to jest rower miejsko, miejsko-trekkingowy.
Tak. Realnie stówka do zrobienia.
Eee, Myślę, że lekko, przy odpowiednim manewrowaniu i przy odpowiednim, przy odpowiedniej pracy całym zakresem przełożeń stóweczka to jest w zasięgu, bez problemu.
Czyli raz w tygodniu ładujemy.
Jeżeli, no tak, słuchaj, jeżeli będziemy go używać do dojazdu do pracy i zakładamy, że robimy dziesięć kilometrów jedną, dziesięć drugą, dwadzieścia kilometrów dziennie, to myślę, że ładowanie raz w tygodniu jest absolutnie wystarczające. No chyba że jedziemy nie wiem skąd, jest, mieszkamy gdzieś w jakichś ostrych górach, ale umówmy się, że to nie jest rower.
Mhm.
To jest rower raczej dla osób, które przemieszczają się głównie po płaskim terenie, chociaż niekoniecznie, ale w mieście.
Tak.
A jakby było mało, pięćset cztery, pięćset watogodzin, proszę bardzo, Tenways przychodzi z rozwiązaniem Range Extender, Power Bank, jak zwał, tak zwał, dodatkowe sto osiemdziesiąt watogodzin do dyspozycji, trzydzieści procent więcej, czyli mamy już blisko siedemset watogodzin baterii. To naprawdę jest już, jeszcze, bo tu warto powiedzieć, w jakiej to wszystko cenie, tak? Czyli mamy naprawdę nowoczesny silnik, mamy osiemdziesiąt niutonometrów i siedemset watów w cenie, o którą usłyszycie za chwilę. To naprawdę jest wartość według mnie więcej niż satysfakcjonująca. Zresztą to nie tylko jest range extender, on może też służyć jako power bank, mamy port U S B C, mamy port zwykły U S B, więc jeżeli jedziecie i na przykład chcecie doładować sobie telefon albo nie wiem, cokolwiek innego, jakieś inne akcesoria, bach, używacie tego. Używacie tego. Zresztą zobaczcie, jak to jest fajnie wykonane, bo to nie tylko, że wiesz, ten, Tenways, Tenways naprawdę zaskakuje, wiesz, Tenways tak.
Tak, właśnie pokażmy jeszcze, bo zawsze od nas jakością kupuje.
E, umówmy się, że to, mogła, to mogłaby być zwykła, czarna, ordynarna, plastikowa obudowa, a Tenways jednak nie, jednak ją polakierował, jednak to wygląda. Tutaj jak chcecie to położyć, to są takie gumowe, e, gumowe odbojniczki, nie porysujecie tego, no naprawdę, naprawdę wygląda to bardzo, bardzo fajnie. E, mówiłem, że to jest w ogóle e, dla wszystkich, to, to działa we, ze wszystkimi Tenwaysami, to nie jest tylko dla A G O X-a, możecie tego używać tak samo w osiemset S, możecie używać w sześćset Pro, więc na przykład jeżeli okaże się, że Tenways X to będzie wasz e, Drugi rower z tej marki w rodzinie? To nic nie przez...
Kształt ramy nie ma znaczenia, tak?
Tak, to kształt i kształt ramy nie ma znaczenia, możecie to użyć.
Tak.
Możecie użyć tego też w rowerze, w innym rowerze od, od, od Tenwaysa, więc naprawdę mega, mega, mega sprawa.
Co dla mnie jest też istotne w tym, że to się montuje totalnie bez jakichkolwiek narzędzi, tak? Wystarczą ręce, nie musicie zdejmować żadnych baterii, silników i tak dalej. Po prostu rzepy, wpięcie pod port ładowania i jedziecie.
I tyle, gotowe, tak jest.
To jest mega istotne, mega zaleta.
Tylko tu i tak jeszcze istotna rzecz, że to nie musicie mieć wpiętą baterię, tak? To znaczy to jeżeli wypniecie baterię, nie pojedziecie na samym powerbanku, to nie zadziała. To prąd idzie przez baterię.
Ale może być rozładowana, wystarczy, żeby była w środku, tak?
Tak jest, tak, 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 dokładnie, to dokładnie tak jest. Yy... Wyświetlacz, zobacz jak w ogóle wygląda fajnie, jak Bafang. Naprawdę to jestem bardzo miło zaskoczony, jak to, jak to ładnie się prezentuje. Mamy wyświetlacz umiejscowiony centralnie przy mostku. Włączamy go sobie z, z, jest pulpit, manipulator, jest, miałem przełącznik, tak, sterownik, przełącznik.
Z manipulatora. Sterownik, przełącznik, pilot.
E, tak. Każdy Tenways jest zabezpieczony czterocyfrowym hasłem. Ustawiacie je sobie oczywiście według własnych preferencji. Fabrycznie one przychodzą, przychodzi na czterech, czterech zerach. Mamy kolorowy wyświetlacz, pokazuje nam zasięg, pokazuje nam em, e, dzienny przebieg, prędkość, oczywiście tryb wspomagania, który mamy e, wybrany. Macie też tryb walk, jak w wielu przypadkach przy, tak, walk assist, czyli przytrzymujecie dolne, dolny przycisk nieco dłużej i rower nas wspomaga na przykład przy ostrych podejściach albo choćby, choćby w momencie, w którym chcecie podejść kilka stopni po schodach, to też będzie funkcja bardzo przydatna.
Walk assist, tak?
E, Mega w ogóle rzecz to jest czujnik zmierzchu. Mm, Możecie go włączyć lub wyłączyć. Jeżeli e, robi się ciemno, rower sam włączy światła i zobaczcie, jak to działa. Zaprezentuję to, włączam sobie latareczkę. Ten czujnik zmierzchu jest umiejsc- umiejscowiony w, na wyświetlaczu. Pyk.
Tak.
I teraz rozja- rozjaśnił się. Teraz nie, teraz tak, zobaczmy. Bach. No, światła się wyłączyły, ekran się rozjaśnił, a jeżeli rower stwierdzi, że już jest wystarczająco ciemno, to włączy światła i przyciemni wyświetlacz.
Dokładnie.
Więc naprawdę przydatna rzecz, zapominacie o, o włączaniu, rower sam będzie decydował o tym.
Dokładnie.
Bardzo wydajne przednie światełko LEDowe, bardzo ładne i gustowne światełko z tyłu, duże.
Tak, to jest taki właśnie Panel LEDowy po prostu wręcz. Nie widać takich pojedynczych diod, tylko świeci to takim jednym elementem. Bardzo fajnie to wygląda. I pasuje do tego roweru. Widać, że jak zwykle w Tenwaysie ktoś usiadł, nie wziął przypadkowej lampki, tylko posiedził, pokminił, co by tu pasowało, żeby to stylem grało.
Nie, nie, tutaj nie, nie, już, rozma już rozmawialiśmy przy okazji poprzednich rowerów, że tutaj chyba nie ma... E...
Nie ma elementów z przypadku, nie?
Tak, nie ma elementów z przypadku. To nie jest wybierane z ka- tak, to nie jest wybierane z katalogu, z gotowych elementów, tylko naprawdę ktoś na tym siedzi i chyba chce, żeby to wyglądało po prostu dobrze i też było funkcjonalne.
Przemyślany rower po prostu. Tak.
Ehm, więc tu absolutnie propsy.
To, co właśnie zawsze też ja się tym strasznie jaram, że tutaj nie ma ani jednej spoiny, jak się przyjrzycie. Są jakieś tam pojedyncze, ok, ale, ale cały rower wydaje się, jakby był właśnie takim monolitem wykonanym z jednego kawałka aluminium.
Mhm.
E, tu jest dosyć taki ciekawy element, który mnie frapuje, Tomku. Co to jest? Te takie...
To jest lampka. Nie widziałeś lampki?
Nie, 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 te takie dwa te...
<laughs> Nie, to, to, to.
<laughs> dwa guziczki wystające. To jest do jakiegoś bagażnika, podejrzewam.
Te dwa, te dwa guziczki to, to, to jest tak, to są mocowania bagażnika. Możecie sobie domówić, Tenways ma, e, oferuje różne akcesoria do swoich rowerów, wszystkie markowane z, e, brandu, e, swoją, swoją nazwą, czyli Tenwaysa, i są dedykowane bagażniki do A G O X-a i to jest może nie taki klasyczny bagażnik ani kosz, tylko platforma i na tej platformie możecie położyć już torbę, przypiąć ją pasami, ekspanderem. Eee, I co ciekawe, wyobrażam, wyobraźcie sobie, no mamy tutaj platformę, mamy ten bagażnik, co się dzieje? Yy, zasłania nam lampkę.
Zasłaniamy światło.
Dlatego ta platforma, ten mm, bagażniczek przedni od razu do niego jest dołączona bateria, yy, lampka, również LEDowa i również zasilana z baterii roweru.
Czyli nie tracimy tej funkcjonalności.
Nie, więc yy, cały czas yy, tak jest.
Yy, cały czas wszystko jest tak, jak powinno być.
Yy,
Wspomnijmy o napędzie i reszcie detali.
jeden, jeden jedenaście, jeden dziesięć, kaseta jedenaście czterdzieści sześć, więc jest tak coś, ta, jest duża, duży przeskok pomiędzy ostatnią tarczą
Tak, jest takie coś na wzór Mega Range'a, żeby ta jedynka była naprawdę mocna.
Mega Range'a, tak jest, bodajże ta dziewiątka chyba, dwójka jest chyba trzydzieści sześć, a
Mhm. No jest duży przeskok, to widać zresztą, nie? Że jest duży przeskok pomiędzy tymi lampkami.
więc na pewno to będzie przydatne na podjazdach, na tych, na, na
Koła dwadzieścia dziewięć cali, tak, więc tutaj jak najbardziej z jakimiś nierównościami yy, dobrze sobie to koło poradzi, bez problemu wjedzie na krawężnik, kąt natarcia jest po prostu potężny.
tak. dwa dwadzieścia pięć, więc kawał balonu. Mhm.
Widelec amortyzowany, zwykła sprężynka z blokadą skoku, z regulacją twardości.
Mhm.
Natomiast tutaj przy tej cenie roweru ciężko by było z jakimś lepszej klasy widelcem, natomiast zawsze można sobie go w drodze eksploatacji wymienić na jakieś powietrze podstawowe, czy, czy założyć sztywny widelec, bo też często ludzie po prostu rezygnują, zakładają do takich rowerów sztywniaka.
I to wcale nie będą, tak.
Także tutaj wybór pozostawiamy zawsze Wam.
Co dalej, Tomku? Hamulce?
Tektro dwutłoczkowe, wydaje mi się, że w zupełności wystarczające.
Hydrauliczny, prosty hamulec.
Tak, już ustaliliśmy nieraz, że w tego typu ro-.
Elementy zamienne typu klocki pasują z Shimano, więc jest prostota w obsłudze. Każdy serwis sobie z tym da radę.
Jedyny mankament, o którym chyba do tej pory jeszcze nie powiedzieliśmy, bo na pewno nie jest nie, nim cena, to waga roweru. To jest blisko trzydzieści kilogramów, ale na te trzydzieści kilogramów składa się bardzo masywny bagażnik o udźwigu dwudziestu pięciu kilogramów i bardzo masywne e, błotniki. To nie jest cieniutki aluminium, tylko to jest naprawdę kawał.
To jest w ogóle alu? A, ja myślałem, że one są jakieś nylonowe, plastikowe, a to jest alu.
Tak, tak. Nie, to jest kawał aluminium, yy, więc jeżeli chodzi o żywotność, to nie mam wątpliwości, że one się świetnie sprawdzą i nie będzie z, z tym żadnego, żadnego problemu.
Tak.
No więc pewnie stąd ta waga, yy, ale to jest rower w pełni wyposażony. Oświetlenie zintegrowane, lampka yy, przód, lampka tył, nóżka, pedały, yy, bateria, silnik, trzydzieści kilogramów, yy, ale jak rozmawialiśmy, to są rowery duże, więc będą raczej dla większych osób, więc większe osoby nie powinny odczuwać jakiegoś z, z tego tytułu dyskomfortu albo problemów z, z, w, w, w użytkowaniu.
Mhm.
Eee,
Pokażmy jeszcze może, co producent dodaje do roweru, bo to jest takie nie, yy, nieoczywiste, w jaki sposób to jest zapakowane i co, i co z tymi rowerami dostajemy.
Sam sposób w ogóle, sam sposób pakowania rowerów jest yy, yy, zasługujący na komentarz, to znaczy może tak, może, bo tak, bo moglibyśmy porównać, jak jest spakowany rower za trzydzieści, który kosztuje w sklepie trzydzieści, między trzydzieści a czterdzieści tysięcy, a jak jest spakowany Tenways, który kosztuje, no właśnie o tym też za chwilę, wielokrotnie, wielokrotnie mniej, wielo, wie, wielok, tak, suspens, wielokrotnie mniej.
Myślę, że zrobimy o tym osobny film. Trzymasz w napięciu. <laughs>
I życzyłbym sobie, żeby każdy tak podchodził z producentów do, do akurat tego aspektu jak Tenways. Zależy im, chcą się wyróżnić, robią to bardzo dobrze. Pudła, tam mam zapakowane Tenwaysy, to, to, to akurat nieistotne, ale pokażę Wam jedną, jeden z elementów, który przychodzi z rowerem i to część z Was może e, od, prawdopodobnie odbiera rowery gotowe w sklepie e, i nie dostaje takiego pudełeczka, tylko sam rower z, natomiast my wyjmujemy z dużego pudła małe pudełeczko Tenwaysa yy, i zobaczcie, jak ono wygląda, bo zapewniam Was, że to nie jest yy, To nie jest rzecz oczywista i to nie jest rzecz spotykana u innych producentów. Mamy wytłoczkę piankową. W tej wytłoczce mamy włożone e, zgrabnie dwa odblaski. Oczywiście możecie je zamontować lub nie musicie ich montować. Jest pompeczka. Są dwa klucze płaskie. E, jeden, drugi, chromowane.
Też nie jakieś najtańsze, tylko fajne, chromowane klucze.
Mamy dwa imbusy do tego, schowane, nawet trzy są, słuchajcie, trzy imbusy, więc podstawowy zestaw narzędzi, jeżeli takim nie dysponujecie, jest już dołączony do roweru.
Tak. Macie wszystko, żeby wyregulować kierownicę, napompować rower ewentualnie.
Poniżej instrukcja i do tego ładowarka. I to wszystko tak zgrabnie zapakowane. Zapewniam Was, że w pozostały, u pozostałych producentów, których mamy w sklepie, coś takiego nie występuje. Są to po prostu pudła, do których są wrzucone hurtem poszczególne akcesoria, części. Nie ma tam żadnego ładu, nie ma tam żadnego, żadnego porządku. To tak naprawdę można sobie zatrzymać, zabrać i te najważniejsze rzeczy związane z rowerem tutaj przechowywać. No, po prostu nie ma wstydu i mm, tak, przybijam piątkę z Tenwaysem właśnie za to, że takimi małymi niuansami, takimi małymi detalami e, pokazuje, że można, że im się chce.
Tak. Że im no zależy po prostu na tym, żeby te rowery zostały dobrze odebrane, żeby klient się poczuł zaopiekowany i że coś, za co zapłacił, faktycznie ma poziom, ma jakość, tak?
No właśnie, teraz odpowiedzmy sobie na to pytanie, ile zapłacił?
Tylko dlaczego to jest w rowerze za dychę, <laughs> a nie ma tego w rowerze za trzydzieści, nie?
A nie ma tego w rowerze za dwa... Nie, nie wiem, wiesz co, jest, bo zobacz, tutaj za tobą stoi Whitey, akurat Decoy. I Whitey jest drugim z producentów, który w tym aspekcie wyróżnia się na tle innych. To znaczy tam też jest to super spakowane, po prostu ta, ten, ta, ten pierwszy kontakt z rowerem, jak go wyciągasz z pudła, no to już jest przyjemne, tak?
Tak. No właśnie.
A, a, a nie w innych wszystko wrzucone, powijane taśmami, taśmami byle jak. Ale okej, no trudno, tak jest, pewnie e, może, mm, może jak się zorientują, że w tańszych rowerach można to robić lepiej, to też, to też tak będą postępować. Cena między dziesięć a jedenaście tysięcy złotych. E, uważam, że super, bardzo dobra.
No.
Ponownie mój komentarz, świetny stosunek jakości do ceny, e, bardzo fajna marka. Mm, O, widzisz, właśnie automatycznie się rower wyłączył po dziesięciu minutach.
Oszczędzaj światło.
<laughs> Tak jest. Czy to dużo, czy to mało? Wydaje mi się, że, że w sam raz. Znaczy, można pewnie by znaleźć rower, który jest nieco tańszy, ale nie będzie tak wykonany i nie dostaniecie tyle.
Tak, no tutaj cena versus jakość to co jest to, co ja zawsze Wam mówię i pokazuję, a, a razem z Tomkiem nie jeden rower już widzieliśmy, to naprawdę mega, mega odrobiona robota.
Nie ma szans. Tak, i, i, te, i, te, i wiem, że to nie, i to, i to nie wszystko, co Tenways, bo Tenways ma kolejne premiery zaplanowane. Zobaczcie sobie, jeżeli jesteście, jak wygląda ich rower Cargo One.
jak jest wykonany i co oferuje, i wygląda fenomenalnie. Zobaczcie sobie na nowego C G O zero zero dziewięć, też bardzo ciekawy rower. Przede wszystkim w C G O zero zero dziewięć macie lokalizator G P S. Bez abonamentu, dożywotnio, wbudowany, aplikacja w rowerze, który też jest na tym poziomie cenowym, więc naprawdę
Mega. No oni jeszcze tu zawojują, myślę, także spodziewajcie się kolejnych recenzji tych rowerów, bo, bo my jesteśmy e, za tym.
tak, i w ogóle te rowery i C G zbijamy z nimi piątkę i każdy z modeli będzie u nas w tym sezonie jako rower testowy.
Jak Tomasz powiedział, zbijamy z nimi piątkę.
Znaczy to tak, będzie i będziemy mieli A G O T, i A G O X, i osiemset S, i sześćset Pro i każdy, oczywiście nie w każdym rozmiarze, tak, ale zakładam, że akurat na przykład w przypadku A G O X to będzie bardziej L K, bo jeżeli dalibyśmy X L K, to już w ogóle byśmy ograniczyli yy, tak naprawdę.
O, czyli można sobie przyjść, potestować. Myślę, że zrobimy jakiś też krótki film, gdzie pokażemy po prostu, jakie rowery testowe możecie zobaczyć w Peak Bike'u,
Tak, tak, więc będzie można sobie je wziąć, będzie się można przejechać, zobaczyć jak, jak one faktycznie y, działają. No i nie wiem, i sami sprawdzicie, czy to, co mówimy, czy ten zachwyt i to, te, te peany, które y, przed, przed wami. Zgubiłem słowo.
o których mówimy, <laughs> czy są prawdą.
Tak, tak, czy to jest prawda, czy to jest, y, a może to nie jest prawda i być może faktycznie y, w rzeczywistości one wcale takie fajne nie są, to wy ocenicie.
Tak. Tak.
Y,
Dawajcie znać, czy znacie Tenwaysa, czy mieliście jakieś doświadczenia z nim związane. I napiszcie może, kto jeszcze pakuje w taki fajny sposób rowery czy akcesoria do nich, albo co jest najdziwniejszego, co, który producent jakąś dziwną rzecz dodaje do roweru, bo, bo może tacy są. Także
Superior w, dzieci- w rowerach dziecięcych daje mega naklejki.
tak, pamiętam te naklejki, czaszki, takie różne rzeczy, no.
Tak.
To jest mega rzecz.
<laughs> A poza tym to chyba nikt nic nie daje teraz za bardzo.
No, być może ktoś nas zaskoczy. Piszcie, jeżeli macie jakieś takie info. Na razie i cześć.
Dzięki, pa!